Momentami od jakiejś małej, zgryźliwej uwagi, no ale już sami zasłużyli sobie na to działacze z Nowego Miasta. Obie drużyny już na murawie, obie drużyny już powoli, powoli szykować będą się do gry. Teraz sędzia gwizdnie po raz pierwszy. Przywitają się z kibicami jedenastki Sokoła i Drwęcy. Dzieciaki z tych klubów juniorskich już wbiegają na trybuny. Obie drużyny witają się ze sobą. Kapitan Ostródzian prowadzi swoją drużynę w tym powitaniu przedmeczowym. Jest nim dziś Dawid Kowalski. Dawid Kowalski jako kapitan w spotkaniu w strzale, który za moment będzie prezentował Kuśnierz. Kuśnierz jednak wrzutka w pole karne w kierunku Naczasa. Doskonałe to dośrodkowanie Kuśnierz. Dziewiąta minuta gry i pierwsza groźna akcja pod bramką nowomiejskiej Drwęcy. Teraz jednak może być groźnie w szeregach ostródzkiej obrony. Jest jeden z piłkarzy Drwęcy. Uderzenie w kierunku bramki Piotra Sikory na raty, ale jednak broni. Łukasz Kuśnierz, tym razem krótkie rozegranie z Kamilem Smytem. Smyt do Kuśnierza, Kuśnierz na rogu szesnastki. Kuśnierz! Nie ma bramki, ależ blisko był Krzysztof Filip. Filipek, chyba Krzysztof Filipek, Filipek bardzo mocno, ale prosto w ten szczelny mur. No i teraz szansa na szybką kontrę dla Drwęcy. Oby ten strzał nie zakończył się fatalnie, bo trzech na dwóch wychodzą gospodarze. Piłka na lewo do Świątka, blokują Ostródzianie Sikora, teraz faulowany przez jednego z zawodników Drwęcy. Co się dzieje? Jest gol dla Finishparkietu, ale na pewno będą mieli olbrzymie pretensje Ostródzianie, bo faulowany był przecież przed chwilą Piotrek Sikora, który startował do piłki, ścierał się z jednym z zawodników drużyny z Nowego Miasta Lubawskiego, leżący na lewo do Świątka, blokują Ostródzianie Sikora, teraz faulowany przez jednego z zawodników Drwęcy. Co się dzieje? Jest gol dla zera. No, już zostawmy te kontrowersje, trzeba grać dalej, trzeba walczyć. Michał Jankowski na prawej stronie boiska. Jankowski, dośrodkowanie w szesnastkę Drwęcy. Goździejewski uderza, doskonała okazja juniora ostródzkiego Sokoła, ale fatalnie go milczał. Bardzo dziwna i kontrowersyjna, kolejna już zresztą w dzisiejszym spotkaniu decyzja sędziego Andrzeja Patrejki. Atakują Ostródzianie. Filipek, dobra piłka na lewą stronę boiska. Atakują Ostródzianie, próba uderzenia. Drwęcy, Kuśnierz, dośrodkowanie i groźnie, było blisko gola samobójczego zawodników Sokoła w polu karnym. Kuśnierz daleko zawieszona ta piłka jest jeden do jednego, trzydziesta dziewiąta minuta gry. Łukasz Goździejewski przemyślał gola na jeden do jednego. Coś niesamowitego. Trzeci mecz w barwach ostródzkiego Sokoła. Zawodników Sokoła w polu karnym. Kuśnierz daleko zawieszona ta piłka jest gol! Jeden gol! Więc szykuje się daleki wrzut w pole karne gospodarzy. Jest mocne wybicie piłki przez Kowalskiego. Walczą jeszcze Ostródzianie, ależ teraz żeby piłkę Filipek dał radę gola. Jeszcze Kamil Smyt i sędzi głównym Kamil Smyt w piersi przez Michała Millera. Obaj arbitrzy widzieli doskonale to, w jaki brzydki, niesportowy sposób zachował się strzelec jedynej jak na razie bramki dla Drwęcy. Nawet nie porozmawiali z tym zawodnikiem, a teraz żółta kartka dla Dawida Kołowy. Mur ustawił sobie golkiper Sokoła. Potężne uderzenie i gol. dwa do jednego dla Drwęcy. Przepiękna bramka Marcina Kajcy wprowadzonego w drugiej połowie spotkania w pięćdziesiątej minucie gry. Bramka piękna, ale to, co wydarzyło się w mur ustawił sobie golkiper Sokoła. Potężne uderzenie i gol. Nowomiejskiej Drwęcy. Wrzutka w pole karne Ostródzkiego Sokoła i tym razem dobrze Piotrek Sikora. Ja rozmawiałem z kibicami w przerwie e, dzisiejszego spotkania. <clears throat> Nieudana interwencja Korzeniewskiego, poprawić chciał Słowicki, ale obu z nich nie udało się wybić piłki. Teraz ta na prawą stronę do Millera. Miller to już wysokość pola karnego. Miller! No i teraz dużo szczęścia miał Sokół. Dużo, dużo przez Michała Jankowskiego grają w dzisiejszym spotkaniu Ostródzianie. Kopnięty przez Domżalskiego Jankowski utrzymał się przy piłce. Tę traci jednak Słowicki, ale świetnie teraz Łukasz Kuśnierz powalczył i zagrywa na lewo. Jest Michał Jankowski, to już wysokość pola karnego, lewa strona boiska. Jankowski schodzi do środka, Jankowski wrzutka prawą stroną, prawą nogą w pole karne i Kamil Smyt wtrącił. Kajca, wysoko zawieszona piłka przez tego nowego piłkarza z Nowego Miasta, wybijana przed pole karne, ależ było teraz groźnie. Domżalski drużyny z Nowego Miasta, no może teraz. Atakuje Sokół. Dobra teraz piłka od Błażewicza, jest już Sokoła. To jest, proszę Państwa, coś niesamowitego. Gry dwaj rywale, udało się w końcu znaleźć uliczkę do Kamila Smyta. Smyt na lewą stronę do Naczasa. Naczas zaangażowany już teraz w akcję ofensywną. Naczas lewą nogą w kierunku Goździejewskiego. Jeszcze Błażewicz lewą nogą i nie ma bramki. Jak to nie wpadło? To Ostródzianie Słowicki, dobra piłka do Naczasa. Naczas w pole karne. Minął się z piłką Goździejewski, ale szkoda. Mógł zdobyć swoją drugą bramkę i zdobyć bohatera. Ale walczy jeszcze Smyt na prawej stronie. Smyt poślizgnął się. Ostródzianin Lubawskie jeden do dwóch.
Spotkanie
Bramkę dla Sokoła zdobył Łukasz Goździejewski.
G K S Wikielec już w najbliższą sobotę.
Dla drużyny z Nowego Miasta strzelali Michał Miller oraz Bartłomiej Kajca, który trafił pięknie w drugiej połowie z rzutu wolnego po faulu, którego niestety najprawdopodobniej nie było.
A więc gorąco i serdecznie zapraszamy.
To tyle na dziś. Niestety, jako kibic nie jestem w stanie powiedzieć Państwu dziś nic więcej. Do usłyszenia za półtora tygodnia.